Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj zajmę się bardzo ważną sprawą, bardzo ważną tajemnicą od ostatniego tygodnia. Dlaczego Ponguj, który już zrobił dwa odcinki na temat nowego teasera na FNaF Worldzie, dlaczego nie podświetlił tego obrazka? Zobaczmy. Żeby się tego dowiedzieć, potrzebujemy gimpa, potrzebujemy najnowszej fotki i podświetlamy. Nie ma nic po podświetleniu.